Siemanko widzowie, z tej strony Matrix, a w dzisiejszym odcinku już y, naprawiłem konto swoje, jest wszystko, zalogowałem się i jest gitarka i prawdopodobnie będzie konkurs o czystą emotkę, ale jeszcze nie wiem, nie wiem, o co chodzi mi z tym ratowaniem, bo mnie się trochę denerwuje, bo nie mogę coś zrobić, nagrywam właśnie z telefonu, bo yy, nie chciało mi się nagrywać z P S-a, bo to bardzo długo by przesłało się, a tutaj w piętnaście dwadzieścia minut się prześle i będzie git chat. Dobra, y, mam właśnie ratowanie z dzisiejszej, y, wczoraj, ym, wczorajszej tego, bo dopiero stało mi się to o szesnastej mi się włączyło, to jest taka informacja. I widzicie właśnie, prawdopodobnie wszystko mi działa. I nie wiem, o co chodzi, dlaczego nie mogę grać. No to zobaczcie. Widzicie? No poczekajcie, bo to jeszcze tak się ładuje. O, widzicie? I mogę kliknąć grać. Jest takie coś i to jest w sumie denerwujące mnie. O co, napiszcie w komentarzach, o co chodzi z tym czymś. Łapeczkę w górę, zostawcie łapkę w górę i co? Nara.